Łączymy się z Krakowem.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, 10 dzień grudnia 2025 roku. Do Wigilii 14 dni. Słońce wzejdzie o 7:37, a zajdzie o 15:34. Imieniny obchodzą Brian, Julia i Daniel. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś Dzień Praw Człowieka. Motto na dziś: świat uczy pokory. Ryszard Kapuściński. 648. wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i jedziemy. Dziś w 648. codzienniku motywacyjnym coś, co może zmienić życie wielu ludzi. Naprawdę, to wystarczy posłuchać i zdać sobie z pewnych rzeczy sprawę. Tu nie ma żadnej magii, to są same oczywistości, troszeczkę podbarwione coachingiem, ale uwierz, że jeżeli zastosujesz i przemyślisz, będziesz w stanie zrobić wiele dobrostanów w swoim życiu. Posłuchaj. Zanim wejdziesz w nowy dzień, zrób jedną prostą rzecz. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Nie o tym, co musisz, nie o tym, czego oczekują inni, ale o tym, czego ty tak naprawdę chcesz od swojego życia. Wiesz dlaczego? Bo to ty stanowisz, to ty wybierasz i to ty decydujesz. Chciałbym cię zaprosić do trzech prostych pytań, które mogą zmienić bieg twojego dnia. Ba, paradoksalnie mogą zmienić twoje życie całkowicie. Posłuchaj. Pierwsze pytanie, co możesz zmienić? Pierwsze pytanie, co możesz zmienić? Drugie, co warto odrzucić? Trzecie, co warto jest albo dobrze jest zaakceptować? Te trzy kierunki są jak trzy ścieżki, które razem prowadzą do dobrostanu, do spokoju, który budujesz własnymi decyzjami, do dobrego i spełnionego życia. Ja nie wiem, w jakim obszarze swojego życia zadasz każde z tych pytań, ale wybór należy do ciebie. Jednakże jak odpowiesz sobie na nie, będzie w stanie zmienić się wszystko. Zobacz, zacznijmy od mocy działania. Ludzie często zapominają, że zmiana to nie jest rewolucja. No, rewolucje nie są ładne, ja mówiłem o tym niejednokrotnie. To jest seria małych, konsekwentnych ruchów. Nie musisz absolutnie burzyć całego swojego życia, żeby móc poczuć szczęście, świeżość, lekkość. Czasem wystarczy jedna rzecz, jeden nawyk, jedna decyzja, jedna odważna rozmowa i zmienia się wszystko. Zobacz, jest pewna opowieść, którą ja dostałem prawie 35 lat temu od babki. Ja wiem, że imię i nazwisko Andrzeja jest w tym podcaście nadużywane, no ale jakby nie mam innego autorytetu, którego mogę przywołać, żeby zobrazować coś, co w twoim życiu może naprawdę zadziałać spektakularnie, tak jak zadziałało w moim.
A więc wyobraź sobie, że w kurtce, w której chodzisz na co dzień, na wysokości twojego serca jest kieszeń, a w tej kieszeni jest półkilogramowy kamień. To coś, co ci ciąży. No niby nie przeszkadza, bo to tylko pół kilo. No niby tam dajesz radę, jakoś tam się wygniesz i jest spoko. Ale nie dajesz temu uwagi, żeby się tym zająć. Może to być jakiś, nie wiem, nieuporządkowany plan dnia, może to być jakaś słaba relacja, może to być jakiś sposób, jak mówisz do siebie, jak rozmawiasz, jak prowadzisz dialog. Może to być brak granicy tam, gdzie powinna ona zostać wyznaczona dawno temu. Każdego dnia w tej swojej kurtce na wysokości serca nosisz półkilogramowy kamień w kieszeni. Przyzwyczaiłaś się albo przyzwyczaiłeś, ale gdybyś odłożyła albo odłożył go na bok, wyrzucił, wyrzuciła. Wiesz co? Zauważyłabyś albo zauważyłbyś natychmiastową różnicę. Zmiana zaczyna się wtedy, kiedy decydujesz, żeby odłożyć kamień, żeby go wyrzucić. Pomyśl teraz o jednej rzeczy, którą możesz zmienić dzisiaj. Jednej. Nie w przyszłym miesiącu, nie jutro, nie w ogóle za 2 tygodnie. Jedna rzecz dziś. Dziś powtarzam, nie jak będę gotów, gotowa, nie jak mi się uda, nie jak będzie księżyc w koniunkcji z czymś tam. Dziś. Może to być, nie wiem, 10 minut ruchu, może to być 15 minut ciszy, może zrobienie czegoś wreszcie, co odkładasz, nie wiem, od tygodnia, miesiąca czy tam pół roku. To, co możesz zmienić, często jest na wyciągnięcie ręki. Naprawdę. Jest dosłownie na wyciągnięcie twojego środkowego albo wskazującego palca. Zmiana, bardzo często taka metafora jest jak uchylenie okna. Nagle wpada świeże powietrze, a ty zaczynasz oddychać. Ale może warto też się zastanowić, co odrzucić. Zobacz, druga ścieżka prowadzi do ulgi. To jest wyrzucanie z życia rzeczy, które ci nie służą. Jest równie ważnym procesem jak stawianie nowych kroków, ale czasem nawet jeszcze ważniejszym. Wyobraź sobie plecak. No dobra, nosisz latami jakiś plecak. Z czasem nawet nie czujesz jego ciężaru. Do momentu, kiedy zdejmujesz go z pleców po jakiejś tam podróży, po jakiejś wyprawie gdzieś tam, na drugi koniec miasta na przykład. I wtedy zaczynasz czuć ogromną swobodę. Co jest w tym plecaku? Cudze opinie, które powtarzasz jako własne, poczucie winy za coś, na co nie masz wpływu, perfekcjonizm, który każe ci dopracowywać wszystko do jakichś absurdalnych wartości, a może historię o sobie, którą sama sobie albo sam sobie opowiadasz, a która w ogóle nie jest prawdą. Zobacz, czasem, żeby ruszyć do przodu, nie trzeba zmieniać kierunku. Wystarczy po prostu zdjąć plecak albo wyrzucić przysłowiowy balast. Pomyśl, jaką jedną rzecz możesz dziś odrzucić? Jeden nawyk, jedna myśl, jedna relacja, jeden ciężar.
I to wszystko, co nie jest twoje. Odrzucanie, zdaj sobie sprawę, to jest akt odwagi. To nie jest desperacja. To jest powiedzenie głośno i wyraźnie twojemu ekosystemowi, to już mi nie służy, idę dalej, zdobywam, osiągam i tak dalej. No dobra, ale co warto zaakceptować? Trzecia ścieżka prowadzi do spokoju. Akceptacja nie oznacza poddawania się. To jest mądrość, że są rzeczy, które po prostu przyjmujemy, bo nie warto z nimi walczyć. Wiele osób nie chce tego skumać. Dla wielu akceptacja kojarzy się tylko z dwoma modelami. Akceptacja tego, co niewygodne i akceptują zamiast zmieniać, i akceptacja tego, co dobre, piękne i spełnione. Kumasz, ludziom wydaje się, że akceptować muszą niewygodę, różne stany w swoim życiu emocjonalne, które nie wpływają na nich dobrze. Akceptują, bo ktoś im powiedział, że najlepiej to jest zaakceptować. A to mówiąc szczerze, no prawda. Wyobraź sobie rzekę. Możesz próbować zatrzymać tę rzekę i nic się nie wydarzy, stracisz tylko siły. Możesz płynąć pod prąd, da się to zrobić, ale się zmęczysz. Ale możesz nauczyć się też płynąć z nurtem, wykorzystując jego energię. Akceptacja, zdaj sobie sprawę, to wybór. Są rzeczy, które są częścią twojej historii. Są ludzie, którzy nie zachowują się tak, jakbyś chciał albo chciała. Są sytuacje, które nie zależą od ciebie, ale są też ludzie, którzy dobrze, żeby nie byli częścią twojego życia. Są emocje, które po prostu trzeba poczuć, zamiast udawać, że ich nie ma. Kiedy akceptujesz, przestajesz tracić energię na walkę z rzeczywistością, a przede wszystkim z samym sobą, samą sobą. A ta energia wraca do ciebie, lekka, przejrzysta, czysta i dzięki niej skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Jak opowiadałem o tych trzech ścieżkach studentom, to wielu otworzyło paszczę i powiedziało, kurde, to jest takie proste, a zarazem takie skomplikowane. Jak to wszystko porachować? Jak to wszystko ocenić? Zobacz, to ty wiesz, czego w życiu chcesz. Jak ma wyglądać twoje życie, żeby ci było wygodnie. To należy po prostu zrobić. Pomyśl o jednej rzeczy, którą możesz dziś przyjąć taką, jaka jest. Bez oceny, bez presji, bez oczekiwań. Po prostu przyjąć i powiedzieć samej sobie, samemu sobie dziękuję. Trzy ścieżki, jeden kierunek, to jest dobrostan. Zmiana, odrzucenie, akceptacja. Te trzy ruchy tworzą harmonię. Razem one pozwalają żyć lekko, świadomie i prawdziwie. Kumasz, prawda jest taka, że nie wszystko w życiu zależy od ciebie, ale to, jak reagujesz, to już jest twoje. I właśnie dlatego możesz budować dobrostan swój, niepowtarzalny, jedyny, przeznaczony tylko tobie.
Nie dlatego, że świat jest łatwy, nie dlatego, że inni będą ci sprzyjać, ale dlatego, że to ty samo stanowisz. To ty decydujesz. Ty decydujesz, co w twoim życiu zostaje. Ty decydujesz, co z niego znika i to ty decydujesz, na co chcesz mieć wpływ, a co puszczasz wolno. I kiedy weźmiesz odpowiedzialność za te trzy pytania, zacznie się dziać coś mega wyjątkowego. Wewnętrzny spokój nie będzie już zależny od zewnętrznego świata. Tylko, ale i tylko wyłącznie od ciebie. Dziś zostawiam ci jeszcze jedno proste ćwiczenie na zakończenie. Zrób je, jak nikt nie widzi, żeby nie było. Usiądź wieczorem i zapisz 3 zdania. Dziś zmienię, albo jak robisz to wieczorem, to jutro zmienię. Jutro odrzucę, albo dziś odrzucę, jak piszesz rano, i dziś albo jutro zaakceptuję coś tam. Nie komplikuj, nie analizuj. Idź za pierwszą odpowiedzią, jaka przyjdzie do ciebie. To jest drobne ćwiczenie, ale totalnie jest w stanie przeprojektować dzień. Ba, w wielu przypadkach nawet życie, twoją przyszłość. Bo dobrostan, zdaj sobie z tego sprawę i daję ci to na zawsze. Ja to dostałem 35 lat temu. Dobrostan nie jest nagrodą. Dobrostan jest konsekwencją twoich wyborów. A te wybory należą do ciebie. Idź więc przez świat z poczuciem, że samo stanowisz. I naprawdę obiecuję ci, jakem łysy z podcastu Mediteusz, że zmieni się wszystko. Każdy krok zbuduje twoje życie takie, jakie chcesz, żeby było. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co, do samiutkiej ziemi, no bo jesteście najlepsi, bo mogę. Słuchajcie, w sklepie wiedzamediteusz.pl dzieje się w ogóle jakiś Armagedon. Zostało chyba 6 miejsc na rok medytacji 2026. Zostało jeszcze kilkanaście egzemplarzy książki Metoda Silvy w świecie pieniądza z autografem profesora Zbigniewa Królickiego, bo wróciły nieopłacone i tam system wyczyścił, chyba jest 3 czy 4. Zostały jeszcze kilka kalendarzy. Ja przypominam, że trwa akcja, że kto wyda 200 u Łysego, to dostaje specjalny kalendarz, którego nie ma nigdzie. Taki typowy, mediteuszowy i taki nieosiągalny nigdzie poza pewnym warunkiem. To tyle. Wszystkiego dobrego, dziewczynki, chłopcy. Nisko się kłaniam, jesteście najcudowniejsi. Podchoinkowce oczywiście działają i te wszystkie rzeczy. Myślcie o prezentach, o swoich bliskich, o tym, co możecie im podarować, żeby nie były to kolejne durnostojki. Trzymajcie się ciepło i poręczy, mówi Łysy z kanału Mediteusz. Słyszymy się jutro o 6 rano. Pa!
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.